No i teraz przyszedł pan Maruda. Pan Maruda jest teraz, chce te buty. Polecam serdecznie na przyszły rok, jeżeli ktoś się będzie zastanawiał. Wyciągnijcie sobie ziarenko z pomidorka koktajlowego z Biedry.
This might be right. Either you feel it or
Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Ale się wybrałam na wycieczkę.
you don't. Might give it a try, yeah.
O matko, ale dolało. Dramat. Akurat wtedy jak wyszłam z samochodu. No słuchajcie, ja już wyszło słońce, jak możecie zobaczyć. Patrzcie, jakie mam brwi. Taki zupełnie inny wygląd ma człowiek z tymi brwiami. Muszę powiedzieć, takie troszeczkę cieńsze niż zazwyczaj. Nie pokazywałam wam nawet, jak robiłyśmy, a już tak się dziwnie czuję. Będę się musiała przyzwyczaić. Póki co w okularach lepiej. Wyszło słońce. Wyszło słońce, zrobiło się cieplutko, więc tak, ja lecę jeszcze załatwienia. Mam aptekę do ogarnięcia. Chciałam kupić sobie płytki CD, bo w samochodzie mam CD odtwarzacz. Chciałam sobie nagrać płytkę. Potrzebuję płytkę CD, a to wcale nie jest takie proste, żeby ją dostać w ogóle, więc takie mam załatwienia, może jakieś szybkie zakupki i do domu.
Our bodies collide. Baby, you're everything I want. Let's give it some time, yeah. Somebody told me I should hit and run, but they don't know, they don't know, they don't know. Nobody knows but us how we roll, how we roll. Nobody knows what we got but us, but us. Let them keep talking, let them believe that they know, 'cause they don't know, they don't know, they don't. Let them believe.
W biegu to jedno, a w domu to drugie. Patrzcie w ogóle, jak wyglądam. Moje włosy są całe, po prostu cała jestem pofalowana. Bolało, po prostu mnie zlało. Brewki prezentują się tak.
Całkiem spoko. O, cześć Antoni. Zapraszam na mały holik z Rossmanna. Zapłaciłam za wszystko stówę, można powiedzieć 102,49. Poszłam tylko po żel. Stefanku, odsuń się, bardzo cię proszę. A jak możecie zobaczyć, zakupki takie oto poczyniłam. Krystaliczna biel, biała perła, rozjaśniająca, rozbielająca, wybielająca pasta do zębów, cyk. Panom kupiłam z Isany takie trzy dezodoranty. Ten jest jakiś Relax CBD chyba. Takie trzy dezodoranty, bo aktualnie jest gorąco, są upały, a oni się psikają wszystkim i wszędzie, że tak powiem, więc trzy takie tanioszkowe po prostu dezodoranty z Facelle, podpaski z Face Boom, matująco normalizujący żel do mycia twarzy. Mówiłam wam o moim pomyśle na to, żeby kupować żelek, żeby kupować kosmetyki w Biedronce. W Biedronce nie było żadnego żelu, uwierzcie mi, już dwa albo trzy razy, dwie czy trzy Biedronki odwiedziłam i żadnego żelu nie było, więc taki żel zakupiłam i mój ulubiony z liścia manuka. Uwielbiam go za zapach, więc takie dwa żeliki. Zapas Eveline, aloesowy płyn micelarny, pół litra, on kosztował chyba 11 zł. Na promocji 11 zł półlitrowy, tak? Tak, półlitrowy aloesowy płyn micelarny. No i on sprawia, że rzeczywiście no jest łagodny, jest delikatny, ale bardzo fajnie zmywa, więc mam teraz inny żel, ale płyn, mam teraz inny płyn, a ten mam w, no, że tak powiem, w pogotowiu. Kupiłam sobie krem pod oczy z Altera, też aloesowy. Tutaj gdzieś był dopisek, że jest chłodzący. Serum pod oczy, chłodzące, woda z lodowca z Alp Szwajcarskich. Tak sobie myślę na te upały, na te ciepła. Kończy mi się już taki krem pod oczy, krem żel pod oczy, który mam z takimi rolkami, właśnie chłodzący, więc stwierdziłam, że spróbujemy tego. No i skusiłam się na coś takiego. Isana Aloha Hawaii i słuchajcie, to jest pianka pod prysznic i balsam do ciała. Dwa w jednym. Nie mam pojęcia, jak to <laughs> ma działać. Nie mam pojęcia, jak to ma działać. Pielęgnacyjny kompleks olejowy. Aha, że po prostu się myjecie i pewnie zostawia Kurczę, jaki tu jest opis, jak w raju z wieńcem kwiatów na szyi spacerujesz po ciepłym piasku słynnej hawajskiej plaży Waikiki Beach, mijasz leżące kolorowe deski surfingowe, z dala rozbrzmiewają dźwięki ukulele, powietrze wow. Czyli po prostu myje się tą pianką, delikatnie oczyszcza i zostawia pewnie jakiś taki film. Więc Isana Aloha Hawaii, pewnie tutaj jakiś zapach kokosowy, bardzo przyjemnie. No i co jeszcze? Płytki. <laughs> Płytki, ostatnie 8 sztuk dorwałam, słuchajcie, gdzie? W kiosku. W kiosku dorwałam i będę działać z tematem. A tutaj jeszcze syn dorwał się do zamówienia, jak mnie nie było. Jest to zamówienie stworzone dla... <laughs> Stworzone zamówienie dla mojego męża. Zamówiłam mu takie butki czarne Skechersy. Super leciutkie i one w środku mają memory foam, czyli tą piankę taką, co zapamiętuje kształt. Jest naprawdę mięciutko w środku, jest naprawdę po prostu jak w łóżku, jak w takim, na takim materacu, więc takie fajne, czarne, minimalistyczne butki. No i teraz jest dramat, teraz jest kłótnia, bo on też takie chce, on też takie buty chce, więc to zamówienie dla mojego męża i dwie koszulki mu dołożyłam, czerwoną i taką granatową. Antek i mój mąż teraz mają ten sam rozmiar buta, więc jest lekki dramat, jeśli o to chodzi. I są lekkie kłótnie, jeśli o to chodzi, bo ja się go pytałam, czy chce takie buty, że są miękkie, że poleca dużo osób. Polecał na internecie zdecydowanie Pigout. Pigout polecał te buty Skechersy, więc stwierdziłam, powiedział takie zdanie, że albo Jordany, albo Skechersy, więc stwierdziłam, że no nie, no to kurde. No to jeżeli są wygodne, no to jak najbardziej. Mój mąż jest fanem New Balance'ów. No więc stwierdziłam, że zobaczymy te, zobaczymy jak się będą nosić, zobaczymy, czy będą wygodne, są lekkie, są mięciutkie. No i teraz przyszedł pan Maruda. Pan Maruda jest teraz, chce te buty. Ale jak się go pytałam, czy chce, to powiedział, a co to za... No, nie chcę takich butów. Nie chcę takich butów, które są niemarkowe według niego, bo on tej marki nie zna. Jakby wiecie, o co chodzi. Nike albo Adidas musi być, więc tak. Więc zobaczymy. Jeszcze może po prostu wezmę inny kolor mojemu mężowi później. Bo po prostu będzie bitka o buty. No będzie bitka o buty.
Believe that they know, 'cause they don't, no, they don't, no, they don't.
I feel so alive. When I'm with you, I'm on flight mode. You move me inside, yeah. Then we get disturbed. So many people let me know I should bounce from your world, yeah. Yeah. Somebody told me I should hit and run, but they don't know, they don't know, they don't know. Nobody knows but us how we roll, how we roll. Nobody knows what we got but us, but us. Let them keep talking, let them believe that they know, 'cause they don't know, they don't know, they don't. Let them believe that they know, 'cause they don't know, they don't know, they don't.
Pamiętacie te kryte baseny, które Piotr zamówił? No więc są już zamontowane. Patrzcie, co tam się dzieje. Fujka, fujka, fujka. Wchodzą tam właśnie panie ślimaczki. Jak to się zakłada? Nie wiem. Chyba tak. Wchodzą tam ślimaczki i się topią. I się topią. Więc fajnie. Ale tu widzę jakiegoś szkodnika. Tylko że tutaj on też ma posypane granulami. Więc on sobie zje te granule i się zakopie. Ale ja go stąd wezmę. Nie wiem, czy wam też pokazywałam te red pear, jak wyglądają. Jak małe gruszeczki. Właśnie, i one są na takich kiściach. Jak gruszeczki. A tutaj jest taśma. Taśma miedziana, przez którą nie przejdą ślimaki. One po prostu się nie przedrą przez nią, więc się nie będą wspinać i nie będą wchodzić do środka. A tu... O, jeden dojrzały, zabieram go. Tutaj są pomidorki paprykowe z Biedry. Wyhodowane z ziarenka ze środka. I one rosną w takich kiściach. Możecie zobaczyć, tu jest taka kiść. Tu jest taka śmieszna kiść.
O, tu jest taki, z której urwałam. Tak wygląda, no szalone. Szalone, jeśli chodzi o owoce. Polecam serdecznie na przyszły rok, jeżeli ktoś się będzie zastanawiał. Wyciągnijcie sobie ziarenko z pomidorka koktajlowego z Biedry. Bo jesteśmy na dole. Jesteśmy na dole u dużych pomidorów. Także tu są red pear. Red pear, tam są koktajlowe z Biedry. Tu są awizo. Takie dziwne. Takie jakby białe. A tu są malinowe bosmany. I one mają taki kształt. Malinowy bosman. Najwięcej owoców wypuścił. Czekam, aż się zaczerwienią. Ten jest najmniejszy i najsłabszy, bo nim tutaj miota od wiatru. Także ma najcięższe warunki, można powiedzieć. Czekam, aż się zaczerwienią, nie mogę się doczekać.
They know, they know, they know how we roll. They know, they know, they know how we roll.